Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będę przechodził Pokemon Black dwa, używając jedynie Pokemonów typu ognistego. Przypominam również, że od odcinka, gdzie przechodziłem Pokemon Emerald tylko typem mrocznym, nie używam itemów leczących podczas walk, gram z level capami oraz nie, nie jest to nuzlocke. Jeszcze zanim zaczniemy odcinek, to dlaczego? sześćdziesiąt trzy procent z was nie subskrybuje jeszcze tego kanału. Dlaczego? Jak zwykle wpadłem na niesamowicie oryginalną nazwę oraz niesamowicie oryginalną nazwę dla rywala. Wybór startera raczej nikogo nie zaskoczy. Był nim oczywiście Tepig z naturką, która zwiększa mu atak i z tego co pamiętam, to w programie do edycji save'a zobaczyłem, że ma chyba trzydzieści falk w ataku, więc niezłe bydle. Szybkie manta dla rywala oraz dostałem pierwsze pokebole, z których póki co nie mogę skorzystać. Pomogłem tam z tym herdierem, zniszczyłem marzenie małym dzieciom i ekspiłem sporo Tepiga na pierwszej drodze, gdzie zdobywa głównie I V-ki pod atak i speed, więc parę w łapie będzie miał. Wiadomo, żeby dalej sprogresować, muszę pokonać najpierw lidera, którym w tej wersji jest nasz rywal z poprzedniej części oraz muszę to zrobić jedynie Tepigiem, bo kolejne Pokemony złapię dopiero w następnym mieście. Zacząłem taklem na jego Patrata, który odpowiedział Work Upem. Myślałem w ogóle, że Work Up zwiększa atak i defa, ale pomyliłem go chyba z Bulk Upem. Doszło do wymiany taklów i jeszcze w międzyczasie on wyleczył się potką, a Tepig Oranberrym, któremu dałem przed walką. Tepig pokonał Patrata, wbijając mu przy okazji czternasty poziom i lekko się lecząc na jego Lillipupa, który zaczął Work Upem, Tail Whipem zmniejszyłem mu obronę, powtórzył swój poprzedni ruch i zabrałem mu połowę taklem. On zaś swoim taklem prawie zdjął mi świnioka, ale jak czad przeżył na jednym H P i dokończył walkę, pokazując jakim niezłym bydlem jest. Po tym wszystkim mogłem wreszcie udać się do Virbank City i na dzień dobry powitała mnie jakaś kłótnia chyba ojca z chorą córką, ale chorą w innym znaczeniu. I w końcu mogłem do swojej brygady dodać aż dwa nowe Pokemony. Był nim Growlithe oraz ekskluzywny dla tej wersji Magby. Przypominam, że to nie jest nuzlocke, więc mogę łapać dwa Pokemony w jednej lokacji. Mogłem w sumie dodać taką zasadę do tych monoranów, że jeden Pokemon na drogę, ale one w sumie z samego założenia ograniczają mi ilość Pokemonów, więc chuj z tym. Tepig stał się Pignite'em, doekspiłem nowe nabytki do level capu, expiąc Growlithe'a chwilkę na pierwszej drodze po E V-ki do ataku i speeda oraz Magbiego głównie na tutejszych Magnemite'ach po spec atak i zmierzyłem się z chorą córką, znaczy Roxy. Jej Koffinga zdjąłem po pięciu flame charge'ach, bo oczywiście w międzyczasie się wyleczyła, czego ja nie mogę, więc <laughs> zostaw lajka i suba. Pignite nie dość, że ma parę w łapach, to jeszcze ma tak zboostowanego speeda, że ten Whirlipede to formalność. O kurwa. Właśnie sobie przypomniałem, że nie, nie, zostaw mnie! Następnym przystankiem Kurwa. Następnym przystankiem w podróży jest Castelia City. Od tej babeczki możemy dostać jeden itemek wzmacniający typ naszego startera, więc w naszym przypadku jest to Charcoal. Od razu udałem się na pustynię i złapałem sobie Darumakę, ale dziwka miała czelność mieć zmniejszony atak przez naturkę, to wymieniłem go na lepszy model. W kanałach pod miastem znalazłem Leftovers i wraz z rywalem najebaliśmy Team Plasma, przez co Berg wrócił do sali, ale również mogę teraz się udać tutaj, gdzie leży Milacre Seed oraz znajduje się tu Eevee do złapania. Złapałem go, bo wiadomo, ewoluuje do Flareona, ale mimo wszystko ani razu go nie użyłem, bo wydaje mi się, że reszta poków jest po prostu lepsza, więc tak tylko nie wspomniałem dla waszej informacji, byście nie pisali o tym w komentarzach. Chociaż może powinienem o tym nie mówić, byście O tym właśnie pisali i mi zasięgi dawali? Dlaczego? Po wyekspieniu poków do level capu nie miałem już nic innego do roboty niż walka z Bergiem, który jakoś specjalizuje się w typie robaczym, z czego dwa jego Pokemony obrywają czterokrotnie od ognia. Nie powinien sprawić problemów, jedynie jego Dwebble mógł cokolwiek zrobić, ale użył jedynie Rock Polish, wyleczył się później Hyperpotką i zadał mi mniej niż połowę Smackdownem. No jeszcze Leavanny zmieściła kata, ale nic to nie zmieniło. Na pustyni najebałem Corresowi, który ma same stalowe poki, więc wiadomo, mi w tym domku podniosłem Lensy, które zwiększają celność, więc będą na razie git dla Darumaki z Hastlem. Desert Resort podniosłem jeszcze T M do Diga, od tego typiarza dostałem Soft Sand oraz podniosłem ukryty Firestone. Przed wejściem do Nimbasy nagle zostałem jakimś menedżerem galerii i ogólnie jest to podobno spoka sprawa, bo można tu nawet później kupować właśnie Firestone, których jeszcze będę potrzebował, ale szczerze nie wiem dokładnie, jak działa ta lokacja, więc aż tak się w to nie zagłębiałem. W Lostlorn Forest po chwili szukania w trawie z Parkinsonem złapałem Panseara, którego od razu ewoluowałem przy pomocy póki co mojego jedynego Firestone'a. Po walkach z trenerami lekkim ekspieniu Magby wbijając level cap, ewoluował do Magmara i zmierzyłem się z Elesą. O kurwa, sztyleta. Na nieszczęsną Emolgę zacząłem nowo nabitym Simisearem. Oczywiście była szybsza i Volt Switchem zmieniła na Fluffiego, który prawie padł na jednego Flame Bursta. Standardowo w takiej sytuacji jedna potka i dwa Flame Bursty później Fluffy padł. Wystawiła Emolgę tylko po to, by dalej Volt Switchem zmienić na Zebstrike'ę, to dostała ponad połowę, ale i tak połowę tego, co dostała, wyleczyła Sitrus Berry. Tym razem Volt Switch Zebstrike'i już dobił Simiseara i wystawiłem Magmara, który o dziwo był szybszy od Emolgi, którą prawie zajebał, ale nieskutecznie. Dalej zmiana na Zebstrike'a, która się podpaliła przez Flame Body Magmara i padła właśnie od Burna, bo Flame Burst zostawił jej małą ilość H P. No i Emolga już nie, nie mogła dalej wkurwiać. Tam jakieś rare eventy i dotarłem do Driftveil City. U tego wcale niepodejrzanie wyglądającego typka dostałem Expert Bird, który wzmacnia siłę super efektywnych ataków, oraz u tego dziadka Air Balloon, która dość mocno się może przydać na Claya, na propos którego właśnie poszedłem. Szczerze byłem w sporym szoku, bo jakimś cudem Simisear dał radę zone-shotować jego Krokoroka i Excadrilla. Tu możecie zauważyć, kurwa, tu możecie zauważyć, że mi się Magmara letko przewylowało, ale go nie używałem, więc jest git. Na jego ostatniego Pokemona, czyli Sandslasha, postanowiłem zostać i Simisear był nawet szybszy i zadał mu sporą ilość obrażeń, ale Bulldoze zmniejszył mi speeda, przez co jego Sandslash już był pierwszy i dobił Simiseara. Ale wystawiłem Pignite'a trzymającego Air Balloona, który był <laughs> w sumie niepotrzebny jednak i walka skończyła się po dwóch Flame Charge'ach. Wziąłem udział w tym turnieju śmiesznym i każdego najebałem standardowo. Weszliśmy na statek Teamu Plazmy i tutaj również każdego najebałem standardowo, po czym udałem się do Relic Passage, która jest zaraz przy wejściu do lokacji z tym turniejem i po dłuższej chwili dotarłem do samego końca, gdzie czekała na mnie Volcarona, który moveset na... Nie powala, to be honest, ale to jest Volcarona. W jaskiniach zamiast trawy z Parkinsonem pojawiały się takie dymki kurzu, w których mogą znajdować się Pokemony. Najczęściej jest to Drilbur albo Type Gem. Jest również niska szansa na znalezienie w tym dymie kamieni ewolucyjne. Szukałem więc w nich dość długo kolejnego potrzebnego mi Firestone'a, ale za chuja nie mogłem go znaleźć i tu musicie mi wybaczyć, ale sobie cheatowałem jednego Firestone'a. Jeszcze w ramach przypomnienia mogę zdobyć jeszcze Firestone'a w tej galerii, przy Nimbasie oraz za te punkty śmieszne mogę kupić w tym turnieju. No i przyszedłem do jaskini, w której Od razu do Romaka ewoluował do Darmanitana, któremu Haste zmienił się w Sheer Force, więc git good. Udałem się do Spiral Tower, do którego, jak się okazało, jednak nie musiałem iść, by sprogresować, jak to było w jedynce, ale nie zmienia to faktu, że i tak musiałem się tam udać, by złapać kolejnego Pokemona, ale w drodze do tej wieży Pignite ewoluował do Embora i kiedy dotarłem do celu, złapałem Ghost Fire Litwicka. Taki fun fact, bo pewnie wielu z was miało Chandelura w swoim teamie, chociaż raz, ale nie ja. Wyekspiłem swoje poki do level capu, ewoluowałem Growlithe'a moim legalnym Firestone do Arcanine'a i udałem się do Move Relearnera. Kurwa, jaka ta nazwa jest rozpierdolona. I nauczyłem go Thunderfanga, który wydaje mi się, że może nie jest kluczowy na Skyle, ale na pewno jest niesamowitym ułatwieniem. Dałem mu jeszcze magnet, który znalazłem w Churchstone Cave i zawalczyłem ze Skylą, o której chyba nie ma co mówić, bo Arcanine ją rozjebał solo. W sumie jej Swana mogła mi jedynie jakkolwiek zagrożyć, ale obrywa czterokrotnie od Thunderfanga i była wolniejsza, więc walka poszła gładziutko. Z profesorką i Bianką polecieliśmy do Lentimas Town, gdzie w Pokecenter u tej babki dostałem Spell Tag, który wzmacnia duchowe ataki. Za tym budynkiem znalazłem T M do Shadow Balla i tego ataku nauczyłem od razu Litwicka, który jako Lampent uczy się tego ataku sam siebie dopiero na, dopiero na pięćdziesiątym trzecim poziomie, więc nie ma sensu tyle czekać. W samym już budynku podniosłem Duskstone i również od razu ewoluowałem Lampenta do Chandelura. Jeśli chodzi o następną część warto uwagi, to w sumie udałem się na kolejnego lidera, Draydena, bo w drodze do niego w sumie nic takiego się nie działo ciekawego, tylko jakieś fabularne rzeczy, które nikogo nie obchodzą. Walkę zacząłem Chandelurem, którym zdjąłem jego Dradigona dwoma Shadowballami, przy okazji obrywając dość sporo Crunchem, który jeszcze zmniejszył mi defa. Jego następny pok Flygon był szybszy i dobił Chandelura. Darmanitan zadał mu podobny w sumie damage jak wcześniej Shadow Ball Chandelura, dostał Recoilem i Earth Powerem, którego wytrwał i dobił Flygona Fire Punchem. Zaś na Haxorusa zmieniłem na Arcanine'a, który go pokonał bez otrzymania żadnych obrażeń trzema crunchami, bo Haxorus cały czas się setupował Dragon Dance'em. Tutaj widzowie możemy zauważyć, co się dzieje, jak ktoś wpierdoli za dużo holsów. Zrobiło się zimno, więc troszkę mnie pojebało i najebałem teamowi Plazma jak kiszek Menela.
O ty kurwa!
Po czym cofnąłem się do pierwszego miasta, gdzie przy pomocy surfa podniosłem T M do Energy Balla, którego nauczyłem Chandelura. Dotarłem do Humilau City, gdzie mierzymy się z ostatnim liderem tej gry, czyli Marlonem, który specjalizuje się w typie wodnym, więc powinien teoretycznie sprawić mi najwięcej problemów, zwłaszcza że zaczyna walkę Rock Water Carracosta i właśnie po to był mi Energy Ball, ale zapomniało mi się, że ma on Sturdy, więc przeżył to, ale na szczęście Chandelure również wytrwał Skelda, więc po jego wyleczeniu dał radę go dobić. Dał radę jeszcze zone-shotować Wailorda, ale mogło to być dzięki Miracle Seedowi. Ostatnim jego pokiem był Jellicent, który by pewnie padł, jakbym dał Chandelurowi Expert Belta zamiast Miracle Seed, no ale trudno i walkę dokończyłem jednym Thunderfangiem Arcanine'a. W tym momencie troszkę nie wiedziałem, co mam dalej robić, bo o tym nie wspominałem wcześniej, ale te części przeszedłem jedynie raz w życiu i to było ze dwa lata temu, więc nie mam aż takiej wiedzy co, gdzie i jak się robi, ale postanowiłem pójść w drugą stronę niż poszedłem i to mnie tak <laughs> rozpierdala w tych częściach, że te legendy tak sobie randomowo stoją i czekają, aż się sobie złapiesz. No, ale dostałem od Corlesa jakiś tam itemek, dzięki któremu mogłem wypierdolić Cresta z wyjścia z jaskini i mogłem wejść do statku Teamu Plasma.
Wiadomo, typowo pokemonowe napierdalanie z Wally w ich bazie na S totalnej, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nareszcie mam dostęp do Magma Risera, dzięki któremu mogłem wreszcie ewoluować Magmara do Magmortara. Jest to możliwe, bo jak to zawsze robię, wrzuciłem grę do randomizera i ustawiłem opcję Change Impossible Evos, więc w moim przypadku wystarczyło, by trzymał itemek i wbił jeden poziom, zamiast jak to jest normalnie przez trade'a. Ogólnie takim najebałem, że spierdolili tym statkiem, ale jesteśmy takim menes, że nie dość, że ich dogoniłem, to jeszcze drugi raz im z progo najebałem w ich własnej bazie. Stanąłem twarzą w twarz z Getsisem, który próbował mnie zajebać, co nie będę ukrywał, podoba mi się w tej części, ale przylatuje N, by nas uratować, ale w sumie tym przyleceniem jeszcze gorzej nas udupił, <laughs> także zajebiście. Kyurema zdjąłem samym Darmanitanem i od razu potem walczyłem z Getsisem. Cofagrigusa zdjąłem jednym krytycznym Fire Punchem, Seismitoada Energy Ballem, Drapion padł po dwóch Silver Windach Volcarony, Hydreigonowi Silver Wind zabrał dość sporo, ale i tak przeżył, przez co pokonał mi Volcarona Dragon Rushem, przez co został poparzony przez Flame Body i z jakiegoś powodu dostał w kurwa od tego Berna i padł. Emboar zadał połowę Flamethrowerem Eelektrosowi, który zadał w kurwę Acrobaticsem, po czym padł od Returna i ostatniego Toxicroaka zdjął Magmortar czterokrotnym Psychikiem. No i co? Victoria Road te sprawy, ostatni wpierdol dla rywala, ostatnie szlify drużynki, która prezentuje się w następujący sposób i czas na ligę. W pierwszym celowniku jest duchowa Chantal, Cofagrigosa zdjąłem dwoma klęczami Arcaninem, Golurka zone-shotowałem Shadowballem Chandelura, Drifblim wytrwał na małej ilości H P, po czym wyleczyła się z Full Restora i padł po krytycznym Thunderfangu i Chandelura rozwaliłem moim własnym. Kolejny jest Grimsley, który mi za pierwszym razem najebał, ale przy drugim podejściu Emboar przebił się przez Atrak i zone-shotował Lieparda Hammer Armem. Zmieniłem następnie na Volcaronę, która prawie zone-shotowała Krokodyla, po czym urwała Rock Tombem do dwudziestu H P i zmniejszyła jej to speeda. Wiedząc, że się wyleczył, użyłem Quiver Dance'a, by zneutralizować zmniejszony speed i w ten sposób zesweepowałem resztę jego drużyny. Okej, nie ma co gadać, bo jej psychiczne poki Chandelure poone-shotował Shadow Ballem, więc tego typu. Ostatnim członkiem elitarnej czwórki jest walczący Marshall. Zacząłem Magmortarem, którym prawie zdjąłem jego Throwa, po czym urwałem Bulldozem zmniejszającym speeda. Użyłem Confuse Raya w turze, w której się leczył i w następnej turze urwał tyle samo z psychika i jebnął się sam siebie i dobiłem go Flamethrowerem. Conkeldurra podobnie prawie Darmanitan zone-shotował Flare Blitzem, ale dalej mało zabrakło. Darmanitan jeszcze ustał Hammer Arm i dobił go Fire Punchem. Sołka obiłem trochę Digiem i Arcanine dostał Rock Slide'em. Następnie Flamethrower zostawił mu z jeden H P i zostawił Burna, po czym padł. Ostatni był Mienshao, który zanim został wypierdolony jednym Flamethrowerem, wyjebał mi dość mocno bounce'em. I nareszcie walka z czempionem, czyli Aris, która no najebała mi parę razy, nie będę ukrywał. Walkę zaczynam Volcaroną, która Silverwindem zostawia jej Hydreigonowi małą ilość życia, po czym używa Surfa, który Volcarona przeżywa. Jak już się będzie leczyć, używa Quiver Dance'a i kolejny Silverwind kończy robotę. Zostaje jeszcze na Druddigona i obijam go poniżej połowy, po czym Volcarona pada. Emboar dobija go Returnem i rozpierdala na kawałki Agrona kołowrotkiem. Wystawiłem Arcanine'a, by Intimidate zmniejszył atak ich Haxorusowi. Raz użył Dragon Dance'a i pokonała Arcanine'a, który mimo wszystko zbił mu życie do połowy. Wystawiam Embora, który przeżywa na szesnaście H P i nie trafia Head Smashem.
Ale jakimś cudem Haxorus nie trafia Dual Chopem i Emboar dobija go Head Smashem, samemu padając. Wystawiłem Darmanitana, który przeżył Rock Slide'a od jej Archeopsa na siedem H P i wyjebał dość mocno Superpowerem, po czym padł i Magmortar też przeżył Rock Slide'a i dobił go Psychikiem. Thunderboltem Magmortar zabrał Laprasowi lekko ponad połowę życia, po czym padł i Chandelure Shadow Ball zakończył pojedynek. No widzowie, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki każdemu wspierającemu za to, że wam się chce za nie płacić i co? Do następnego.
Elo.